Dzień dobry Państwu, Marcin Tosz, ujawniamy.com. Od jakiegoś czasu informuję Was o sprawie, która dotyczy radnego Dolnego Śląska, radnego wojewódzkiego Prawa i Sprawiedliwości Piotra Karwana. Mężczyzna ten jest, a właściwie był współwłaścicielem firmy budowlanej. Pod koniec poprzedniej kadencji firma ta wygrała przetarg na budowę budynku dla Dolnośląskiego Ośrodka Ruchu Drogowego. I nie byłoby w tym nic złego i nic dziwnego, gdyby nie fakt, że DORT jako instytucja podlega pod samorząd województwa, którego radnym był wtedy Piotr Karwan. Przepisy nie pozwalają na takie coś, z uwagi na to, że no to, jak sami rozumiecie, moglibyśmy mieć tutaj do czynienia z konfliktem interesów. No bo jak to jest, że firma radnego buduje coś, wygrywa przetarg przede wszystkim w instytucji, która, można powiedzieć, temu radnemu podlega. No, jest to zachowanie wątpliwe. No, moje wątpliwości to wzbudziło na tyle, że postanowiłem o tym poinformować Państwa, zwłaszcza że nie skończyła się ta sprawa na tym, że ta firma wzięła i wygrała przetarg. Później, parę miesięcy później okazało się, że Piotr Karwan przepisał udziały w tejże firmie na swoją córkę, 20-letnią córkę. I złe języki mi podszeptywały, że ty, a może ona jest słupem? Może on specjalnie przepisał na nią tą spółkę, żeby uniknąć odpowiedzialności za to, że jego firma wygrała przetarg na mienie wojewódzkie. No i zacząłem się nad tym zastanawiać i zrobiłem o tym materiał na kanale ujawniamy.com. Zanim zrobiłem tenże materiał, tak jak wymaga tego dziennikarski warsztat, skontaktowałem się z samym Piotrem Karwanem. Sytuacja była dla mnie taka dziwna, bo wysłałem mu pytania, nagle zadzwonił, mówiłem wam o tym, nagle zadzwonił do mnie mój znajomy PR-owiec z prośbą, czy bym tam nie mógł machnąć ręką na ten materiał, bo Piotrek się denerwuje, bo Piotrkowi jest przykro, bo Piotrek to, tamto i owamto i ojejku, ojejku, biedny Piotrek. No i tam rozgrabiał mnie, rozmiękczał i tak dalej. I powiedział, że Piotrek zadzwoni, że wszystko wyjaśni, żebym się tam nie złościł na niego, żebym nie robił żadnego dużego, złośliwego w cudzysłowie, materiału, no bo Piotrek to w porządku facet. No i zadzwonił ten Karwan do mnie, radny Karwan, I zaczął tam mówić, że on jest obiektem jakichś ataków różnych polityków PiSu, co ciekawe, i żebym w to nie wierzył, wszystko to, co on tam o nim się opowiada, i że on odpowie na moje pytania wszystkie i wtedy będę wiedział co i jak. Poprosiłem go, żeby odpowiedział zwięźle, zwięźle, ponieważ chciałem te pytania, tak jak on ich, jak tego zresztą się domagał, chciałem odpowiedzi na te pytania wykorzystać w materiale. No i nagle dostałem odpowiedzi od pana Piotra Karwana. No i nie powiem, żebym się zszokował, bo nie takie rzeczy w życiu mi się już przytrafiały, jak odpowiedzi od pana radnego Karwana. Natomiast no, zdziwiłem się, że oczekuje, że no chyba oczekuje, żebym miał to wygłosić w całości, to wszystko, co on napisał do mnie, żebym to opublikował. No jest to przedziwna sytuacja, że tego wymagał, powiedziałbym, że nawet niespotykana. Co innego na portalu internetowym, gdzie mamy tekst, prawda, tam można wszystko wrzucić jak się chce, no ale co innego troszeczkę w nagraniu wideo. Ale dobra, ja w sumie machnąłem ręką, nie opublikowałem wtedy całego zestawu jego odpowiedzi, ale doszły mnie, słuchajcie, słuchy, że radny Karwan zaczyna się na mnie skarżyć, że ja zataiłem jego odpowiedzi, że one są takie rozbrajające cały ten temat o wygraniu w wątpliwych okolicznościach przetargu i przepisaniu firmy na 20-letnią córkę, że to wszystko tak rozbroi, że ja to zatajam. Specjalnie nie publikuję wypowiedzi radnego wojewódzkiego PiS Piotra Karwana. Więc ja, żeby pan Piotr już spał lepiej, żeby nie martwił się, że jego wypowiedzi zostaną w dalszym ciągu, że one będą ciągle przeze mnie, przepraszam, zatajane, no to ja te wypowiedzi jego wszystkie przeczytam, proszę Państwa. To trochę potrwa, ale chciałbym być też fair wobec pana Piotra, więc zapraszam do wysłuchania pytań i odpowiedzi radnego Karwana z Prawa i Sprawiedliwości. Czytam wszystko. Szanowny panie redaktorze, przyjmując, że zwraca się pan do mnie na zasadach i w trybie ustawy z dnia 26 stycznia 1984 roku Prawo prasowe TJ DZ.U. z 2018 R.POS. 1914, zamknąć nawias przecinek, przesyłam odpowiedź na pytania zadane w liście elektronicznym otrzymanym przeze mnie we wtorek 20 października 2025 roku o godzinie 7:19 z adresu @wp.pl na oficjalny adres e-mail Radnego Sejmiku Województwa. Jednocześnie uprzejmie, acz stanowczo, Informuję, że chcę skorzystać z prawa, jakie daje mi artykuł 14a ustęp od 1 do 7 uprzednio wymienionej ustawy. Poniżej ustosunkowuję się do pańskich pytań i zgodnie z ich kolejnością w nadesłanej korespondencji. Pytanie pierwsze, które zadałem ja. Czy startując w postępowaniu Dolnośląskiego Ośrodka Ruchu Drogowego wiedział pan, iż spółka, w której był pan wtedy członkiem zarządu, nie może wziąć w nim udziału ze względu na zapisy ustawy oraz konflikt interesów? Odpowiedź Karwana. Nie jest prawdą, jest to wyboldowane i podkreślone, nie jest prawdą teza zawarta w pytaniu, że, cytuję, startowałem w postępowaniu DORD, ponieważ oferentem w tym postępowaniu jawnym, dostępnym dla pana i opinii publicznej w trybie ustawy o dostępie do informacji publicznej była Ruka Projekt Spółka z o.o., czyli spółka Karwana. Spółka z o.o. ma odrębną od wspólników podmiotowość prawną i to ona odpowiada za swoje zobowiązania, stając się odrębnym od wspólnika podmiotem praw i obowiązków. Zobacz art. 12 Kodeksu Spółek Handlowych w związku z artykułem 33 i 37 paragraf 1 Kodeksu Cywilnego. Nie jest prawdą, i znowu mamy bold i podkreślenie, że Ruka Projekt Spółka z o.o. nie mogła wziąć udziału w takim postępowaniu z uwagi na, jak pan to określa, bez podania konkretnych ustaw i przepisów, zapisy ustawy oraz konflikt interesów. Pragnę zasygnalizować, że tak skonstruowane pytanie sugeruje odpowiedź zgodną z pańskim oczekiwaniem, lecz w taki sposób pozyskiwania informacji jest niezgodny z artykułem 12 ustęp 1 punkt 1 ustawy z dnia 26 stycznia 1984 roku. Zgodnie z powołanym przepisem dziennikarz jest obowiązany zachować szczególną staranność i rzetelność przy zbieraniu i wykorzystywaniu materiałów prasowych, zwłaszcza sprawdzić zgodność z prawdą uzyskanych wiadomości lub podać ich źródło. Szczególna rzetelność i staranność, o której mowa w tym przepisie, zakazuje działania pod z góry założoną tezę oraz pozorowanie zbierania informacji w formułowaniu pytań w sposób retoryczny. Zobacz punkty A5 i C1 w komentarzu do artykułu 12 Prawa prasowego i orzecznictwo sądów tam powołane w B, nie wiem, przepraszam, nie zamienia, B. Kosmus, przecinek G. Kuczyński pod ich redakcją, Prawo prasowe, komentarz, przecinek, wydawnictwo, wydanie trzecie, Warszawa, 2018 rok. Mogę potwierdzić, pisze dalej pan Karwan, że w chwili zgłoszenia oferty obowiązywał artykuł 27b ustęp 1 ustawy o samorządzie województwa, który brzmi: radni nie mogą prowadzić działalności gospodarczej na własny rachunek lub wspólnie z innymi osobami z wykorzystaniem mienia województwa, w którym radny uzyskał mandat, a także zarządzać taką działalnością lub być przedstawicielem czy pełnomocnikiem w prowadzeniu takiej działalności. Przyjmując bardzo rygorystyczną interpretację tego przepisu, proszę zwrócić uwagę, że wymaga on, aby w chwili wykonywania mandatu radnego doszło do faktycznej i prawnej kontroli radnego nad obszarem działalności gospodarczej prowadzonej z wykorzystaniem mienia wojewódzkiego. Chodzi więc o zapobiegnięcie sytuacji, w której radni odnoszą korzyść z mienia samorządu województwa, posiłkując się władczą pozycją. Jeśli przyjmiemy pańską nieuzasadnioną supozycję o zakazie jakichkolwiek związków z jednostkami organizacyjnymi województwa, to osiągamy sytuację absurdalną, w której radny wojewódzki i przedsiębiorca w jednej osobie nie mógłby na przykład wykonywać przewozów swym firmom pojazdem po drogach o statusie drogi wojewódzkiej, stanowiącej wszakże mienie samorządu. Nie jest więc prawdą, że Ruka Projekt jest per se wyłączona z ubiegania się o zamówienia publiczne tak długo, jak zapewniona jest zgodność tej procedury i udzielania zamówienia z przepisami prawa powszechnie obowiązującego. A wedle mojej najlepszej wiedzy, to ciągle pisze Karwan, takiego naruszenia nigdy nie stwierdzono, zaś ryzyko naruszenia interesu publicznego nie wystąpiło. Proszę o skorzystanie z artykułu 3a, radzi Karwan, ustawy prasowego, ja czytam literalnie, i właściwych przepisów ustawy o dostępie do informacji publicznej, a z pewnością potwierdzi to następujące fakty. 1. Dnia 1 marca 2024 roku Ruka Projekt Spółka z o.o. złożyła ofertę w ogłoszonym przez Dolnośląski Ośrodek Ruchu Drogowego we Wrocławiu DORT postępowaniu przetargowym o udzielenie zamówienia publicznego w trybie ustawy Prawo zamówień publicznych numer postępowania OL pauza ZP łamane przez 03 łamane przez 24.
Zgodnie z zasadami, punkt drugi to jest, zasadami reprezentacji spółki ujawnionymi w Krajowym Rejestrze Sądowym, ofertę spółki z o.o. Ruka Projekt podpisało dwóch członków zarządu spółki. Ja, niżej podpisany Piotr Karwan, byłem wyłączony z niniejszego postępowania przetargowego, nie uczestniczyłem w konstruowaniu tej oferty, jej podpisywaniu, ani w jakichkolwiek czynnościach związanych z jej złożeniem, przyjęciem, wykonywaniem, czy to prawnych, czy to technicznych, faktycznych. 3. Po wyborze najkorzystniejszej oferty wyżej wymienionym postępowaniu w dniu 26 marca 2025 roku podpisano umowę nr 190324 pomiędzy Ruka Projekt Spółka z o.o. a DORD. Czynności związane z zawarciem tej umowy dokonano z zachowaniem identycznych warunków, jak podałem w punkcie poprzedzającym. 2. Pytanie moje drugie. Czy chciał pan wykorzystać koniec kadencji i zaryzykował utratę mandatu na miesiąc przed jej końcem? Czy nie widzi pan w takim podejściu niczego wątpliwego? To moje pytanie. Nigdy nie angażowałem się w działania bezprawne i nieetyczne. Jest to pytanie niespełniające wymogów przepisanych w artykule chyba 12 ustęp 1 prawa prasowego. Z całym szacunkiem dla wolności prasy i środków społecznego przekazu, takie pytanie stanowi wypaczenie tej wolności, ponieważ domyślnie imputuje ono niezgodność zachowania adresata pytania z niesprecyzowanymi normami. Wszak utrata mandatu wiąże się m.in. z naruszaniem porządku prawnego. Zobacz m.in. artykuł 383 paragraf 1 i artykuł 10 paragraf 2 Kodeksu Wyborczego. Przypomnę uwagę uczynioną w punkcie poprzedzającym, że przyjmowanie przez dziennikarza napastliwej postawy, pozorowania zbierania informacji, formułowania pytań w sposób retoryczny nie stanowi starannego i rzetelnego zbierania materiału prasowego i rodzi negatywne konsekwencje dla osób tak postępujących. Materiał prasowy zebrany w taki sposób nie tylko przedmiotowo traktuje mnie, ale również potencjalnych odbiorców, czytelników, widzów, o ile zdecyduje się go pan rozpowszechnić w takiej formie, w nawiasie krytycznie na temat takich praktyk, zobacz uzasadnienie wyroku Sądu Najwyższego Izby Karnej z dnia 22 czerwca 2004 roku, sygnatura akt 5 KK 70/04, opublikowane w bazie orzeczeń Sądu Najwyższego www.sn.pl. Trzecie moje pytanie. Czy Julia Karwan otrzymała udziały w spółce jako darowizna, czy też je zakupiła? W jaki sposób Julia Karwan, to córka Karwana, zapłaciła za udziały? Przelewem czy gotówką? Pytanie numer 3 i 4 Pytanie numer 3 i 4 o informacje dotyczące stanu majątkowego osób trzecich należy kierować do osób, których te informacje dotyczą. Ze swojej strony nie mogę wypowiadać się w imieniu osoby trzeciej, czyli córki, nie mając ku temu żadnego upoważnienia. Ze swej strony mogę jedynie wyrazić zgodę na ujawnienie informacji dotyczącej bezpośrednio mnie, że w dniu 29 lipca 2024 roku przekazałem w drodze umowy darowizny wszystkie udziały posiadane w spółce Ruka Projekt. Kropka. Istota umowy darowizny jednoznacznie i negatywnie odpowiada panu na wszelkie pytania o rzekome zapłacenie za udziały przelewem czy gotówką. Czy nie uważa pan, że sprawą powinien zająć się Urząd Zamówień Publicznych? Pytam ja. Jest to pytanie ogólne, nieprecyzyjne, a przez to niespełniające wymogów artykułu 12 ustęp 1 punkt 1 prawa prasowego. Nie wiem, co rozumie pan pod pojęciem sprawy. Czyjej sprawy? Czego dotyczącej? Pyta w nawiasie pan Karwan. Jedynie z retorycznego charakteru pytań 1-2 można wysnuć przypuszczenie, że zachęca pan do dzielenia negatywnej oceny sprawy zamówienia publicznego DORT. Jednak wyjaśniłem już, że nie zajmowałem się tym zamówieniem, nie uczestniczyłem w nim, nie mam jakiejkolwiek wiedzy o potrzebie zasadności angażowania prezesa Urzędu Zamówień Publicznych w jakiekolwiek działania na terenie Polski. Zakładam życzliwie, że to o ten organ panu chodziło. Proszę przeanalizować przepisy ustawy z dnia 11 września 2019 roku Prawo zamówień publicznych, ponieważ Urząd Zamówień Publicznych nie sprawuje kontroli zamówień, zaś prezes urzędu nie jest jedynym organem właściwym w zakresie kontroli udzielenia zamówień. Porównaj artykuł 596 ustęp 1 i 2 ustawy Prawo zamówień publicznych. Pańskie pytanie po raz kolejny nie zakłada otwartości na pozyskiwanie obiektywnych i prawdziwych informacji, lecz zmierza do wciągania rozmówcy w pułapkę. Sugeruje jedynie tajemniczą kontrowersję i jakiś podmiot władzy publicznej, który powinien się nią zająć. To pańskim dziennikarskim obowiązkiem jest określenie zakresu sprawy będącej przedmiotem zainteresowania, a nie obciążanie tym adresata pytań. Pytanie piąte. Czy nie widzi pan w swoim zachowaniu postaw nieetycznych? Jest to pytanie, odpowiada pan Karwan, niespełniające wymogów przepisanych artykułowi 12 ustęp 1 prawa prasowego. Mogę jedynie po raz kolejny oświadczyć, że nigdy nie angażowałem się w działania bezprawne lub nieetyczne. Proszę pamiętać, że konsekwentne ponawianie retorycznych formy imputującej działanie nieetyczne może samo w sobie stanowić podstawę odpowiedzialności za naruszenie standardów działalności dziennikarskiej. Porównaj artykuł 12 ustęp 1 punkt 2 prawa prasowego, który brzmi: dziennikarz jest obowiązany chronić dobra osobiste, a ponadto interesy działających w dobrej wierze informatorów i innych osób, które okazują mu zaufanie.
Czy Elżbieta Witek, pytam w szóstym pytaniu, wie o tych wszystkich wątpliwościach? Jeśli tak, to czy ma pan wiedzę, jakie pani Elżbieta Witek, która jest protegowaną, przepraszam, szefową polityczną Karwana, jakie ocenia? Jest to pytanie niespełniające wymogów artykułu 12 ustęp 1 punkt 1 prawa prasowego, w szczególności z powodu skierowania do mnie pytań de facto adresowanych do stanu wiedzy i świadomości osób trzecich, to jest szanownej pani marszałek, poseł Sejmu 10. kadencji Elżbiety Witek. Po raz kolejny ze względu na skrajnie ogólną formę pytań nie wiem, co rozumie pan pod pojęciem wątpliwości, z czym bądź kim miałyby być one związane. Odpytywanie ludzi na temat stanu wiedzy innej osoby jest działaniem o niemożliwym do weryfikacji rezultacie. Może być też uznane za obejście przepisów prawa prasowego, ponieważ zainteresowana osoba może nie uzyskać wiedzy o przypisywanych jej treściach i wypowiedziach przed ich rozpowszechnieniem. Porównaj artykuł 14a ustęp 1 prawa prasowego. Proszę się więc zwrócić bezpośrednio do osób będących przedmiotem pańskiego zainteresowania. Taką możliwość daje panu m.in. publicznie dostępny adres biura poselskiego podany w systemie informacyjnym Sejmu www.sejm.gov.pl, zakładka posłowie. Z poważaniem Piotr Karwan, radny Sejmiku Województwa Dolnośląskiego siódmej kadencji. Mam nadzieję, że wytrzymaliście do końca. To jest pełne odpowiedzi pana Piotra Karwana na zadane przeze mnie pytania. Tym, którzy zdążyli zapomnieć, o co chodzi, przypomnę, że chodzi o to, że Karwana firma wzięła udział i wygrała w przetargu, wygrała przetarg na budowę obiektu finansowanego ze środków jednostki zależnej od samorządu województwa, którego radnym jest Karwan. Piotr Karwan, jak słyszeliście sami, twierdzi, że skoro on nie uczestniczył w tym postępowaniu, czyli nie omawiał szczegółów tego przetargu i się nie podpisał się, no to znaczy, że on nie miał nic z tym wspólnego. No tak twierdzi Piotr Karwan. KRS, wpis w KRS świadczy o czymś innym. Karwan był wtedy wiceprezesem, współudziałowcem tej firmy, no ale on zapewnia, że on nic nie robił, pewnie nawet nie wiedział o tym, że będzie taki przetarg. Ja mu wierzę, ale później przepisał tą firmę na 20-letnią córkę, firmę budowlaną przepisał na 20-letnią córkę. No, Nie zapytałem, nie zdążyłem, nie zapytałem, z jakiego powodu, skoro wszystko było w porządku, tego nie wiemy. Mam nadzieję, że Piotr Karwan teraz jest już zadowolony, że jego odpowiedzi ujrzały światło dzienne. Ja ich naprawdę nie zatajałem, czego dowodem jest fakt, że właśnie odczytałem w całości. Pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie. Pozdrawiam Piotra Karwana, jego 20-letnią córkę. Pozdrawiam całą firmę Ruka, Projekt, spółka z o.o. Tą drugą Rukę też pozdrawiam i mam nadzieję, że niebawem Państwo dowiedzą się, poznają więcej szczegółów. Ja jeszcze na sam koniec tylko dodam, że sprawą zainteresowała się prokuratura. Prokuratura bada, czy tam nie doszło jednak do jakichś, no, nie wiem, nieprawidłowości. Boję się nawet pomyśleć o tym, że to mogłoby być nieprawidłowość. To na pewno nie były nieprawidłowości, bo przecież pan Piotr Karwan pisze, że on nigdy w życiu nie robił niczego bezprawnego i nieetycznego, więc nawet nie myślę o tym, że to mogły być nieprawidłowości jakiekolwiek, a prokuratura traci czas. Pozdrawiam raz jeszcze, miłego dnia Wam życzę. Do widzenia.